Witamy na kanale Historia do Rzeczy. Zachęcamy Państwa do subskrybowania naszego kanału, aby na bieżąco otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach. Będziemy wdzięczni również za polubienia dla każdego z naszych nowych odcinków lub programów. Dzięki temu algorytmy YouTube'a spojrzą na nas łaskawszym okiem, co pozwoli nam na dalszy rozwój i umożliwi nam tworzenie jeszcze lepszych i bardziej interesujących treści. Dnia osiemnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Adolf Hitler był w wyjątkowo złej formie. Blady jak ściana, w nocy nie zmrużył oka. Miał nabrzmiały brzuch i potężne gazy. W ostatnim czasie wszystko, co był w stanie przełknąć, to ser i szpinak. Wódz tysiącletniej Rzeszy ledwo powłóczył nogami. Problem w tym, że nazajutrz miał wyruszyć w podróż samolotem na spotkanie z Benitem Mussolinim. Wezwał więc do siebie osobistego lekarza Theodora Morella i poprosił go o ratunek. Morell wyciągnął z neseseru strzykawkę i zaaplikował Führerowi jeden ze swoich koktajlów. Według zapisków w karcie pacjenta A, jak Morell nazywał Hitlera, w strzykawce znajdował się eupawerin. Dodatkowo Morell miał podać Hitlerowi tabletki Vitamultin. I stał się cud. Hitler błyskawicznie odzyskał siły. Przez całą podróż był niezwykle pobudzony i podniecony. W trakcie spotkania gadał przez cały czas jak najęty, nie dając dojść do słowa speszonemu Mussoliniemu. Po zakończeniu narady Hitler był sobą zachwycony. Był również zachwycony zdolnościami swojego lekarza. To, że dałem radę, to pana zasługa, powiedział po powrocie Morellowi. Skąd ta błyskawiczna przemiana? Jak Morellowi udało się tak szybko postawić Führera na nogi? Jak wytłumaczyć tę nagłą zmianę od apatii i wyczerpania organizmu do stanu euforii? Czy Morell rzeczywiście podał Hitlerowi tylko eupawerin? A może, jak przypuszczało otoczenie dyktatora, nafaszerował go narkotykami, na przykład metamfetaminą? Te pytania rodzą kolejne. Czy Adolf Hitler kierował trzecią Rzeszą na haju? Czy Morell regularnie aplikował mu narkotyczne zastrzyki? Czy to tłumaczy coraz bardziej wariackie i szalone decyzje, które podejmował Hitler wraz z upływem kolejnych lat wojny? Jego oderwanie od rzeczywistości i hura optymizm, który nie opuszczał go nawet w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku? Bajania o cudownej broni V jeden i V dwa, która miała odmienić losy wojny, przesuwanie na mapie nieistniejących dywizji. Na pytania te próbuję odpowiedzieć w książce Wojna lekarzy Hitlera, Bartosz Wieliński.
Skomplikowane relacje między Hitlerem a Morellem należą do najciekawszych wątków pracy. Jaką rolę u boku Führera odgrywał ten tajemniczy lekarz? Kim tak naprawdę był Morell? Nazywano go lekarzem z platynową igłą. Zastrzyki, które Morell wykonywał Hitlerowi, były bowiem robione przy użyciu strzykawki zakończonej igłą z tego kruszcu. W latach czterdziestych nie było jeszcze w użyciu jednorazówek, a platyna to metal, który najlepiej znosi częste sterylizacje. Morell urodził się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku w Górnej Hesji. Przed pierwszą wojną światową był lekarzem okrętowym na statkach pasażerskich pływających z niemieckich portów do Nowego Jorku i Buenos Aires, a także dzisiejszego Kamerunu i Namibii. Te dwa ostatnie kraje były wtedy koloniami Cesarskiej Rzeszy. Podczas Wielkiej Wojny służył jako lekarz osiemdziesiątego trzeciego Pułku Piechoty na froncie zachodnim. Odznaczono go Krzyżem Żelaznym. Po przejściu do cywila bogato się ożenił i założył prywatną praktykę w Berlinie. Jego niestandardowe metody i duża skuteczność szybko zyskały mu sławę, a co za tym idzie, zamożną klientelę. W Berlinie był znany jako lekarz gwiazd. Jak wylicza Wieliński, do Morella przychodzili aktorzy, reżyserzy, bywalcy berlińskich salonów i arystokraci, między innymi śpiewaczka operowa Marta Eggerth, żona Jana Kiepury, bokser Max Schmeling czy książę Wilhelm Hohenzollern, syn ostatniego cesarza Niemiec. Morell wywoływał zazdrość swoich kolegów lekarzy. Wkrótce rzucono na niego podejrzenie, że jest Żydem. Aby rozwiać wątpliwości, w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku zapisał się do N S D A P. Był to wybór oportunistyczny, a nie ideowy. W swoim gabinecie nadal przyjmował żydowskich pacjentów. Jego specjalnością były choroby weneryczne i impotencja. Wkrótce sława Morella dotarła na salony polityczne trzeciej Rzeszy. Doktor uratował życie fotografowi Hitlera, Heinrichowi Hoffmannowi. Kuracja z sulfonamidów przyniosła fenomenalny skutek. Morell znowu osiągnął sukces tam, gdzie inni lekarze bezradnie rozkładali ręce. Wkrótce wezwał go do siebie sam Führer. Panowie spotkali się w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku w Monachium. Według oficjalnej propagandy wódz miał końskie zdrowie i nigdy na nic nie chorował. Był w końcu aryjskim nadczłowiekiem. Dlatego Morell musiał być zdziwiony, kiedy Hitler wyznał mu, że cierpi na poważne schorzenia. Czy może pan sobie wyobrazić, jak krępujące jest puszczanie wiatrów podczas konferencji albo gdy się przyjmuje zagranicznych gości? Pytał.
Hitler miał bolesne zaparcia i skurcze żołądka. Nie dojadał. Z powodu napadów gazów musiał nagle przerywać ważne spotkania i pędzić do toalety. Morell zdawał sobie sprawę, że leczenie Hitlera wiąże się z ryzykiem, ale również apanażami, pieniędzmi i sławą. Theo, jak nazywali go przyjaciele, był zaś łasy na jedno i drugie. To też wyraził zgodę i na początku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku został osobistym lekarzem Hitlera. Mein Führer, powiedział, wyleczę pana w rok. Jeśli znacie państwo kogoś, kto podobnie jak państwo mógłby być zainteresowany tematyką tego odcinka, prześlijcie mu go koniecznie. W ten sposób na pewno sprawicie mu przyjemność, a jednocześnie pomożecie nam dotrzeć do nowych osób, które mogą skorzystać z naszych treści i wzbogacić naszą społeczność. Zdrowie Adolfa Hitlera było jedną z najściślej strzeżonych tajemnic trzeciej Rzeszy. Obywatele nie mieli pojęcia, że znajduje się ono w opłakanym stanie. Hitler potajemnie leczył się sam, przyjmując ballistol. Był to syntetyczny olej do czyszczenia luf i bagnetów, który wchodził w skład wyposażenia niemieckiej armii podczas pierwszej wojny. Hitler zaczął zjadać tę paskudną maź właśnie w okopach. Ballistol w mniemaniu Hitlera miał być cudownym lekiem na wszelkie przypadłości. W rzeczywistości była to trucizna. Znajdował się w nim bowiem niezwykle szkodliwy alkohol amylowy. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku Hitler poważnie się zatruł balistolem. Życie uratowało mu płukanie żołądka. Odkąd został kanclerzem, wszystkie objawy chorobowe się nasiliły. Do starych problemów z brzuchem i bezsenności doszły nowe. Szum w uszach, wysypki na nogach, które zmuszały go do bolesnego bandażowania nóg, zapalenia spojówek, spadki wagi ciała. Paskudny polip na strunach głosowych, który trzeba było usuwać operacyjnie. Hitler miał wtedy dwa oblicza. Podczas publicznych wystąpień, pisze Wieliński, tryskał energią, wydawał się niezniszczalnym przywódcą, ale w ciszy gabinetu cierpiał i coraz częściej mówił współpracownikom o śmierci. Hitler miał obsesję, że tak jak matka, zachoruje na nowotwór. Morell, który jako jeden z pierwszych lekarzy w Niemczech zajmował się dobroczynnymi dla zdrowia bakteriami, szybko wykrył, że Hitler ma zaburzenia z florą jelitową. Był to najprawdopodobniej syndrom jelita drażliwego. Skutek ubogiej w składniki odżywcze wegetariańskiej diety, ale przede wszystkim nerwów. Pacjent A był bowiem pacjentem nadwrażliwym.
Morell odkrył, że fizyczne schorzenia Hitlera mają charakter psychosomatyczny, czyli były skutkiem potwornego stresu, jakiemu był poddany jako dyktator trzeciej Rzeszy. Stan zdrowia Hitlera był ściśle powiązany z jego decyzjami politycznymi. Gdy oddziały Wehrmachtu dokonały remilitaryzacji Nadrenii, Hitler potwornie się denerwował i od razu zapadł na zdrowiu. Tak samo było podczas wojny. Gdy wojska Wehrmachtu odnosiły sukcesy, Hitler był w znakomitej formie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku odwiedził zdobyty Paryż i biegał po francuskiej stolicy jak młodzieniaszek. Ale gdy armia niemiecka zaczęła ponosić kolejne porażki, klęska Afrika Korps przegrane na froncie wschodnim, jego stan natychmiast się pogarszał. Hitler był pacjentem trudnym. Nie godził się na badania rentgenowskie, odmawiał wizyt w szpitalu. Był nieufny i humorzasty, nie chciał słyszeć o tym, by udać się na dłuższy odpoczynek. Niemcy mnie potrzebują. Dlatego Morell nie miał wyjścia, musiał leczyć same objawy. Robił to zaś w sposób, który u innych lekarzy Hitlera wywoływał przerażenie. Morell aplikował Hitlerowi mutaflor, czyli wyizolowane pałeczki okrężnicy. Pierwszy probiotyk, który pojawił się na rynku. Wśród innych lekarstw Morella znalazł się Progynon B, preparat zawierający żeńskie hormony płciowe, estrogeny. Pozyskiwano go z moczu klaczy. Z kolei na bezsenność Morell podawał Hitlerowi proszki zawierające cyklobarbital. Hitler oczywiście brał ich zbyt dużo, a skutki uboczne były poważne. Środek ten bowiem silnie uzależniał pacjenta, bez niego nie można było już zasnąć, a co więcej, uszkadzał organy wewnętrzne. Wszystko to były, pisząc delikatnie, środki dość nowatorskie. Dlatego Morell został wkrótce znienawidzony przez Karla Brandta i innych lekarzy Hitlera. Uznawali go oni za niebezpiecznego szarlatana i konowała, który podtruwa Führera. Problem w tym, że sam Hitler był zadowolony. Skutki tajemniczych zastrzyków Morella były może krótkotrwałe, ale za to zbawienne. W dowód uznania w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Hitler podarował swojemu osobistemu lekarzowi piękną, luksusową willę na Schwanenwerder, wyspie pod Berlinem zamieszkanej przez brunatnych dygnitarzy. Była to oczywiście willa pożydowska. Hitler nadał też Morellowi tytuł profesorski oraz wysokie odznaczenia państwowe. Był jeszcze jeden powód, dla którego Morell nie był lubiany przez otoczenie Hitlera. Chodzi o jego sposób bycia. Otóż w wewnętrznym kręgu Hitlera panował kult zdrowia i czystości. Jego adiutanci chodzili w nienagannie wyprasowanych mundurach, dbali o siebie, uprawiali sporty. Nie palili, zdrowo się odżywiali. Morell był tymczasem abnegatem, zaniedbanym, schorowanym i tłustym flejtuchem. Jego operetkowy, obwieszony dwudziestoma ośmioma medalami mundur ze złotym kielichem i eskulapem, jedyny taki w Rzeszy, był zatłuszczony i rozchełstany.
Morell na widok jedzenia dostawał histerii i przy stole zachowywał się jak prosie. Pożerał gigantyczne porcje, sapiąc przy tym i mlaskając z rozkoszy. Na tłustych palcach nosił wielkie, egzotyczne pierścienie. Jakby tego było mało, obficie się pocił, a jego pot wytwarzał wyjątkowo intensywny i przykry zapach. Bał się latania i gdy towarzyszył Hitlerowi w jego powietrznych eskapadach, długo i boleśnie żygał za ostatnim rzędem foteli U pięćdziesiąt dwa. Wszystko to jednak nie zrażało Hitlera. Nie zatrudniłem go ze względu na jego zapach, mówił, a do samego Morella zwracał się pieszczotliwie, doktoreczku. Im dłużej trwała wojna, tym trudniejsze zadania piętrzyły się przed Morellem. Fortuna wojenna odwróciła się bowiem od Niemiec. Każda kolejna porażka oznaczała zaś poważne kłopoty zdrowotne Hitlera. Stosowane przez lekarza doraźne środki przestały wystarczać. Hitler nieubłaganie zamieniał się w strzęp człowieka. Sam Hitler nie pomagał. Zamiast siedzieć w swojej alpejskiej willi Berghof, w momencie wybuchu wojny ze Związkiem Sowieckim przeniósł się do kwatery polowej. Był to kompleks leśnych bunkrów w Prusach Wschodnich, w pobliżu Kętrzyna, słynny Wilczy Szaniec. Klimat panujący w tym miejscu okazał się dla Hitlera zabójczy. Kompleks znalazł się bowiem pod okupacją krwiożerczych komarów, które niemiłosiernie cięły załogę. Hitler, wychodząc na zewnątrz, musiał zakładać na twarz pszczelarską siatkę. Załoga kwatery postanowiła sięgnąć po drastyczne metody, pisze Wieliński. Okoliczne stawiki zalano benzyną, by wytruć pływające w nich larwy komarów. Hitler dowiedział się o tym, gdy zaczął dopytywać, dlaczego nagle w okolicy zamilkł rechot żab. Takich idiotów świat nie widział. Zabili żaby, komary zostały, utyskiwał. Żołnierze musieli osuszyć stawy i usunąć z nich skażony muł, wypełnić je świeżą wodą, a następnie przenieść do nich żaby z innych zbiorników. Najgorsza była potworna wilgoć panująca w pozbawionych okien bunkrach. Führer spał w betonowej puszce. Gdy włączał wentylator, jego huk nie pozwalał mu spać. Gdy wyłączał wentylator, dusił się w skisłym powietrzu. Jeszcze gorzej było w kwaterze w Winnicy na Ukrainie, do której Hitler przeniósł się wraz z postępami Wehrmachtu. Tam nie było bunkrów betonowych, ale drewniane. Problem w tym, że pomalowano je grubymi warstwami śmierdzącej, wydzielającej rakotwórcze substancje farby. Bóle głowy doprowadzały Hitlera do szaleństwa, a komarów było jeszcze więcej niż w Wilczym Szańcu. Temperatury dochodziły do pięćdziesięciu stopni. To właśnie wtedy, w trakcie operacji Barbarossa, Hitlerowi zaczęła się trząść lewa ręka, zapowiedź groźnej choroby Parkinsona. Dyktator zaczął mieć problemy z sercem, skakało mu ciśnienie. Coraz częściej cierpiał na paskudne, ciągnące się infekcje.
Na nic zdały się zaklęcia Morella, aby Hitler wreszcie odpoczął i o siebie zadbał. Spędzał więcej czasu na świeżym powietrzu, gimnastykował się. Führer nie miał jednak czasu na takie bzdury. Był zbyt zajęty przegrywaniem wojny. Lekarz w akcie desperacji zaczął wówczas przykładać dyktatorowi pijawki. Znowu ulga, ale na krótko. Klęska pod Stalingradem Hitlera załamała. Kolejnymi gwoździami do trumny była przegrana bitwa na Łuku Kurskim i fiasko kontrofensywy w Ardenach na froncie zachodnim. Morell musiał podawać pacjentowi A silne środki uspokajające. W ciągu ostatniego trzech i pół roku Führer postarzał się o piętnaście lat. Pisał w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w dzienniku Józef Goebbels. Jak podkreśla Wieliński, nie ma rozstrzygających dowodów na to, że Morell podawał Hitlerowi perwitin, czyli łatwo wówczas dostępną i używaną powszechnie przez żołnierzy na froncie metamfetaminę. I już pewnie nigdy takich dowodów nie będzie. Morell ze zrozumiałych względów nie wpisywałby tego środka do karty pacjenta. Wiele jednak wskazuje, chociażby opisana na początku historia z Mussolinim, że Hitler rzeczywiście był narkotyzowany. Skądinąd wiadomo, że gdy Führer w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku uskarżał się na nieznośny ból zatok, doktor Erwin Giesing wcierał mu w śluzówkę nosa i gardła kokainę. Mam taki jasny umysł, ekscytował się Hitler. Jedna z narkotycznych sesji zakończyła się jednak poważną zapaścią. Z kolei po zamachu bombowym z dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Hitler był leczony amerykańską penicyliną. W wyniku eksplozji w Wilczym Szańcu dyktator doznał zwichnięcia ręki i rozległych oparzeń na nogach. Popękały mu bębenki w uszach. Hitlerowi krew płynęła z uszu, czuł smak krwi w ustach. Wtedy Morell wyleczył go penicyliną, najprawdopodobniej odebraną amerykańskim żołnierzom wziętym do niewoli na plażach Normandii. Ostatnie miesiące życia Hitlera to jedna wielka choroba. Zamknięty w bunkrze pod kancelarią Rzeszy w Berlinie, czuł wstrząsy wywoływane przez bomby spadające na stolicę Rzeszy. Na jego biurko trafiały kolejne raporty o wojskach alianckich, wdzierających się z zachodu i wschodu coraz bardziej w głąb Rzeszy. Zgodnie ze schematem, kryzys trzeciej Rzeszy oznaczał kryzys zdrowia Hitlera. Führer pod koniec życia był wrakiem. Wory pod oczami, wisząca na ciele skóra. Coraz bezradniejszy Morell był z Hitlerem w bunkrze niemal do końca. Podawał mu coraz bardziej wymyślne specyfiki, takie jak strofantyna, substancję pozyskiwaną z łodyg i liści rosnących w Afryce skrętników. Strofantyna służyła lokalnym plemionom jako trucizna do grotów strzał, ale w niewielkich dawkach miała leczyć choroby serca. Morell stosował również elektroterapię. Hitler postanowił uratować swojego lekarza.
Na krótko przed zamknięciem sowieckiego okrążenia i samobójczą śmiercią pozwolił mu opuścić bunkier. Morell wyjechał do swojego domu w Bayerisch Gmain. Tam kazał zamurować w piwnicy kartotekę pacjenta A. Ciężko schorowany, cierpiący na serce Morell wkrótce po wojnie został przesłuchany przez amerykański kontrwywiad. Pierwsze pytanie, jakie zadał mu śledczy, brzmiało: dlaczego nie otruł pan Hitlera? Morell był zdumiony. Składał przecież przysięgę Hipokratesa. Jego obowiązkiem było ratowanie życia pacjentów, a nie ich uśmiercanie. Chociaż na Morellu nie ciążyły żadne zarzuty kryminalne, to w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku został aresztowany jako stanowiący zagrożenie dla bezpieczeństwa. Przy okazji Amerykanie ukradli mu jego drogocenny mikroskop elektronowy. Chodziło o skopiowanie tej zaawansowanej niemieckiej technologii. Morell został zamknięty w obozie internowania w Darmstadcie, potem w Ludwigsburgu, a wreszcie w Dachau. Stan lekarza uległ za drutami drastycznemu pogorszeniu. Trudno się zresztą temu dziwić. Amerykanie poddawali go uciążliwym przesłuchaniom, próbując wyciągnąć od niego jak najwięcej informacji o stanie zdrowia Hitlera. Zwolniono go z więzienia latem tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Niecały rok później doktor Theodor Morell zmarł. Na krótko przed śmiercią udzielił rady pewnemu młodemu lekarzowi. Niech pan nigdy nie leczy prominentów. Książka Bartosza Wielińskiego jest ciekawa i nowatorska. Udało mu się dotrzeć do wielu nieznanych w Polsce materiałów. Atutem pracy jest szerokie potraktowanie ludobójczej akcji T cztery oraz przedstawienie konfliktów i intryg zatruwających wewnętrzny krąg Hitlera. Jeżeli chodzi o mankamenty, to w Wojnie lekarzy Hitlera zdarzają się niestety błędy merytoryczne. Wieliński pisze na przykład, że dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Związek Sowiecki został zaatakowany przez Niemców i ich węgierskich i rumuńskich sojuszników. Tymczasem Węgry wypowiedziały wojnę bolszewikom dopiero pięć dni później, po tym gdy Sowieci zbombardowali Koszyce. Wieliński z uporem lepszym godnej sprawy Związek Sowiecki nazywa Związkiem Radzieckim, przez co w trakcie lektury można odnieść wrażenie, że czyta się książkę napisaną nie współcześnie, ale w czasach P R L. Ogólna ocena książki musi być jednak pozytywna. Bez wątpienia poszerza ona naszą wiedzę o Adolfie Hitlerze. Pokazuje, że trudno zrozumieć decyzje podejmowane przez postacie historyczne bez poznania ich życia prywatnego, ich relacji rodzinnych, traum i stanu zdrowia.
Po raz pierwszy wobec Adolfa Hitlera tę nowatorską metodę zastosował David Irving w słynnej Wojnie Hitlera. Brytyjski historyk przedstawił niemieckiego dyktatora nie jako diabła wcielonego, lecz jako człowieka. Myślę, że Wieliński, stąd taki tytuł książki, podążył tropem Irvinga. Czy nam się bowiem to podoba, czy nie, Hitler, jeden z największych zbrodniarzy w dziejach świata, był człowiekiem. Człowiekiem niepozbawionym ludzkich słabości i przypadłości. I to właśnie sprawia, że jego historia jest tak przerażająca. Podcast powstał na podstawie artykułu Piotra Zychowicza Czy Hitler był narkomanem? Opublikowanego w sierpniowym wydaniu miesięcznika Historia do rzeczy z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Serdecznie polecamy Państwu najnowsze wydania miesięcznika Historia do rzeczy. Zachęcamy do skorzystania z subskrypcji Do Rzeczy Plus, dzięki której zyskacie Państwo dostęp do wydań miesięcznika Historia do rzeczy oraz do poszczególnych artykułów, które w wygodny sposób będziecie mogli przeczytać w naszym serwisie do rzeczy kropka p l. Korzystając z Do Rzeczy Plus, zyskacie Państwo także dostęp do wydań tygodnika Do Rzeczy, dodatkowych artykułów i naszych programów Polska do Rzeczy i Antysystem. Zapraszamy do skorzystania z jednej z ofert promocyjnych na stronie subskrypcja kropka do rzeczy kropka p l.